Mama mnie nie chce. Albo ja jako mama czasem nie chcę swoich dzieci. Bardzo trudny temat, bardzo złożony temat, na którego nie można jednoznacznie powiedzieć, skąd się bierze i nie można go rozwiązać w jednej sesji. Jest to długotrwały proces odzyskiwania siebie, odzyskiwania szacunku do siebie, odzyskiwania miłości do siebie. Ale od początku. Ja mam na imię Ewelina Jałoszewska i zapraszam Cię do wysłuchania krótkiego filmiku, który ma na celu przybliżenie tematu bycia niechcianym dzieckiem i niechcenia własnych dzieci. Okej, więc tak. Trzeba tu na początku wspomnieć, że temat bycia niechcianym dzieckiem jest tematem bardzo trudnym dla dziecka, bo z jednej strony dziecko patrzy na rodziców jak na ósmy cud świata, idealizuje w pewnym momencie swojego życia, jest w 100% zależne od tych rodziców jako mały berbeć. A przytulając się do rodziców, do mamy, może czuć, ona mnie nie chce. Więc mózg takiego dziecka jedyne, co może zrobić, to wyprzeć te odczucie, tą część, która czuła, że mama nie chce, by to dziecko mogło dalej funkcjonować. To jest głęboki ból, którego takie małe dziecko nie jest w stanie się nim zaopiekować. Te poczucie może powstać już na początku życia, gdzieś w okresie prenatalnym, gdzieś w okresie tak zwanego planu celu. I nazywając to inną nazwą, można to nazwać jako rana odrzucenia. I rana odrzucenia jest widoczna w rodach, gdzie było dużo poronień, gdzie były aborcje, gdzie były dzieci, które zmarły przy porodzie albo chwilę po.
To są też te rody, gdzie było dużo gwałtów i nadużyć, gdzie kobieta, która została zgwałcona, musiała powić to dziecko i w niej był ogromny ból, bo z jednej strony bardzo chciała, a z drugiej strony miała części, gdzie nie chciała tego dziecka, gdzie to dziecko było przypomnieniem o tym, co się stało. Było przypomnieniem tego mężczyzny, który przekroczył. I później kobiety w rodzie mogą mieć dzieci, ale może to być bardzo wyparty element, że one w sobie czują głęboki ból, że to dziecko jest, głębokie zmęczenie, że to dziecko jest, chociaż może życie, wsparcie rodziny nie być adekwatne do tego odczucia, bo to te napiętrzone historie z tych wielu pokoleń się odzywają. Taka kobieta, która ma dzieci i ma program, nie chce tego dziecka, czuje się koszmarnie ze sobą. Ma ogromne poczucie winy, że odczuwa takie emocje. Może wstydzić się tego, jaką ja kobietą jestem, jak ja mogę być taką matką. A co z dzieckiem? Takie dziecko, które niesie ten program, od małego czuje, że jest niechciane. To jest jego przekonanie, to jest wizja życia. Jestem niechcianym dzieckiem. I później sytuacje, zdarzenia, ludzie są odzwierciedleniem tego. Na każdy możliwy sposób od małego to dziecko czuje się niechciane przez innych ludzi, przez najbliższych, przez rówieśników. Choroby, które współistnieją z raną odrzucenia, z tematem mama mnie nie chce, to wszystkie choroby skóry, RZS-y, łuszczyce, alergiczne tematy skórne, bo skóra reaguje na ten konflikt odrzucenia. Wewnętrznie powstaje skorupa, bo jeżeli mnie najbliższa osoba mi nie chce, a dla dziecka mama jest najbliższą osobą, To ja po x razach bycia zranioną zaczynam uciekać, bo już nie chcę doznawać tego samego, nie chcę cierpieć. Tutaj jest poczucie też dla dziecka, że jest niegodne miłości. Takie dziecko nie patrzy, że ono jest niewinne. Ono czując, że nie jest przyjęte, że jest niechciane, odwraca to i myśli, to i ja jestem nie taki, nie taka. To ze mną jest coś nie w porządku. I tutaj jest niska samoocena. Bardzo niska. To jest poczucie, że nie jestem godny miłości, że muszę zasłużyć na tą miłość. I często, że cokolwiek nie zrobię, i tak nie zasłużę. Jakkolwiek bym się nie starał, i tak nie zasłużę na tą miłość. Takie dziecko przeżywa większość życia osobiste katusze. I często jest tak, że ten rodzic mógłby dać gwiazdkę z nieba, ale to dziecko nie jest w stanie zobaczyć tej gwiazdki, bo ma w sobie tą ranę, ten ból, ten program. I rozwiązaniem tu jest droga. Po pierwsze, przyjmowanie siebie. Patrzenie, gdzie odrzucam siebie. I tu patrzę na ludzi, jakich cech w nich nie akceptuję i patrzę, czy ja to w sobie mam i na ile. I uczenie się przyjmowania siebie takim, jakim jestem. Kolejny temat. Popatrzenie na relacje z rodzicem albo i z rodzicami, z rodzeństwem, gdzie też jest to odrzucenie, przejście przez te wszystkie historie zranień w szkole, na studiach, partnerskie i integrowanie tamtych części. Kolejne rodowe popatrzenie na ród, skąd to płynie, uznanie tamtych historii, że takie to tam było, zostawienie to tam w przeszłości w spokoju. Zobaczenie, że ta mama moja nie była złą kobietą, bo mnie nie chciała. Że to też nie było w pełni jej świadome, że ona nie chciała. A czasem nawet może być świadome, ale zobaczenie dlaczego, co za historia się stała w przeszłości.
Często są tu też historie karmiczne, czyli powiedzmy dziecko, mama odrabiają karmę z poprzedniego wcielenia. Na to też trzeba by było popatrzeć. I za każdym razem, żyjąc, idziesz ku sobie. Coraz bardziej, coraz głębiej. Tam, gdzie boli, rozświetlasz. Dajesz miłość, dajesz troskę, dajesz swoją uwagę. To nie jest takie hop-siup, bo w nas jest mnóstwo części, które nie pozwala tego przyjąć. W nas są iluzje, zakrzywienia. Często trzeba się dokopywać do tego. Czyli coś nam zrobiła nasza przyjaciółka i nagle to nas prowadzi do tego poczucia bycia niechcianym. Więc trochę takiej pracy detektywistycznej w takich przypadkach się przydaje. Temat to droga. To jest głębokie poczucie bycia niechcianym i wychodzenie z tego poczucia, że ja jestem chciana i ja siebie chcę. I to jest podstawa, żebyś ty sam, żebyś ty sama siebie zaczęła chcieć. Z tym wszystkim, co dobre, z tym wszystkim, co trudne, z tym wszystkim, co nie akceptujesz, z tym, co wypierasz, z tym, co już ci nie służy. Po prostu widzisz trzeźwym okiem to wszystko. I zaczynasz świadomie wybierać, czego, jakich zasobów w sobie chcesz mieć więcej, a co, jakie mechanizmy w sobie chcesz zmienić, osłabić. Na dorosłym, na trzeźwym oku. Niezależnym od tego. Pamiętajcie, dzieciństwo się już dokonało. Ja tu mówię do dorosłych ludzi. Czy masz 18, czy 20, czy 27, czy 48. Dzieciństwo się już dokonało. Nawet jak rodzice żyją, nie są w stanie nadpłacić za te bóle krzywdy z poprzednich lat, z dzieciństwa. Teraz to już tylko ty możesz się tym zająć. I życzę wszystkim osobom, które z tym tematem dzisiaj rezonują, żeby zobaczyły iskierkę nadziei, że jest szansa, że mogą być chciani, że jest szansa, żeby lepiej, pełniej i głębiej tworzyć relacje w tym życiu, że te relacje naprawdę mogą być karmiące i że warto spróbować. Wszystkiego dobrego.